Środowe popołudnie, 27 dzień kwietnia 2022 roku, 28. kolejka trzeciej ligi w grupie pierwszej, sezon 2021-2022 jest. Natomiast kiedy trzeba zagrać piłkę do środka w pole karne, wówczas robią się problemy. A może teraz Prusinowski, Prusinowski dośrodkowanie, no i było bardzo groźnie. Będzie rzut rożny czy nie? Chyba jednak nie. Lewa strona boiska. Tam dość długo już nie byliśmy, ale dobre bardzo podanie. Wysokość pola karnego, dośrodkowanie, strzał, no i uwaga, tuż obok bramki, ależ było blisko, aby kapitan gospodarzy otworzył wynik tego spotkania. Jeśli chodzi o tę strefę powietrzną, Basiuk indywidualnie troszkę więcej miejsca. Lewa strona boiska, Michalik, Michalik mocno, ale ten strzał wyblokowany troszkę przez Pawła Czarneckiego. Miejsce numer 1 w bramce. Obecnie on tych meczów rozegranych więcej, a tutaj 16 metr, mocny strzał nad poprzeczką. No i znów zrobiło się bardzo groźnie. Tu myślę, aż się prosi o strzał na bramkę. Oskar Pyrzyna, mur. Dobrze ustawiony mur, ta piłka zbyt wolno się wznosiła, ale jeszcze Ursus, jeszcze strzał, ależ bomba Kozarzewskiego i teraz z największym trudem Albert Posiadała. Sporo chaosu w podaniach, prostopadła piłka właśnie Jewhen Radionow, Radionow już w polu karnym. I ta lewa noga, bardzo mocny strzał, ale piłka uciekała ze światła bramki. Awansu do Fortuna pierwszej ligi, na razie to jest druga liga, ale górna jej część. Natomiast tutaj szansę gry wybrał Kalinowski, teraz Pyrzyna, ostry kąt, Pyrzyna na prawą nogę, Pyrzyna jeszcze mocno w światło bramki. Zawodnicy z Nowego Dworu Mazowieckiego, 46 minut nieco ponad za nami, a zatem pierwsza połowa meczu 28. kolejki w Warszawie na remis. Powoli podnosi się napastnik, natomiast my już z drugiej strony teraz dobre krosowe zagranie do Jarosława Jampola. Minięty pierwszy zawodnik, znów wystawka i strzał nad poprzeczką Piotra Basiuka. Gwizdek już za nami, Jampol mocno, no i obok bramki, ale tam jeszcze chyba musnął, tak dla bezpieczeństwa Krystian Kalinowski. Stworzyć, no może trochę gdyby ta siła była mocniejsza, teraz Sosnowski, dośrodkowanie, strzał zablokowany, dobitka, słupek, tam jeszcze był Kalinowski, ależ teraz niesamowite szczęście pod bramką Traktorków. Powiem, ten zawodnik wszedł do składu wyjściowego za Bernacika, ale to za chwilę teraz dośrodkowanie, no i słupek, nie ma gola! Kapitalna parada Alberta Posiadały. Człowiek, bez którego trudno sobie też wyobrażać ten zespół.
A tutaj faula, tutaj będzie żółta kartka i to będzie druga żółta kartka dla Jewhena Radionowa, więc to nie jest udany powrót na stare kiedyś, niegdyś śmieci Jewhena Radionowa. No niepotrzebne wejście w środku pola, za dużo agresji, no i teraz Ursus będzie w przywilejowanej sytuacji.
Proszę Państwa, z drugą żółtą kartką został napomniany.
Gdzieś lewa strona, lewe wahadło, no to jest zawodnik, który bardzo dobrze gra w ataku, gorzej zdecydowanie broni. Kamiński, Buczkowski, Buczkowski jeszcze w pole, Tarnowski 1-0, więc bardzo szybko udało się spożytkować grę w przewadze.
Proszę Państwa, 1-0 dla Traktorków. Bramkę strzela zawodnik Paweł Tarnowski z numerem 20.
Co to była za akcja? Fantastyczne podania i to była właśnie akcja rezerwowych w dużej mierze, bowiem był tam Łukasz Buczkowski, był Patryk Kamiński, później znów Łukasz Buczkowski, on podaje, a Paweł Tarnowski w bezwzględny sposób wykorzystuje tę sytuację. 76. minuta, być może ostatnia szansa dla Świtu. Piłka dochodząca, mocne zagranie, strącenie i tam troszkę bilardów w polu karnym. Jeszcze będzie jedna szansa, dośrodkowanie, Kowalczyk, płasko. Jeszcze raz, jeszcze jedna wrzutka, teraz Buczkowski. To powinien być ten mecz i to jest ten mecz, to już się zakończyło, to już przechodzi do historii.
I proszę Państwa, po bramce Pawła Tarnowskiego w 76 minucie Traktorki pokonują Świt Nowy Dwór Mazowiecki 1-0.
Ursus Warszawa wygrywa ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki 1-0. Paweł Tarnowski, 76. minuta.
Przypomnę jeszcze raz, 76 minuta, Paweł Tarnowski.
Kapitalna akcja rezerwowych.